Hej, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak obronić się przed klonami na MSP. Zapraszam na odcinek.
I guess I'm just a play date to you.
A więc tak, do dzisiejszego odcinka będzie nam potrzebna stronka DSOU, którą macie w opisie, jakieś konto z unikatami. Dzisiaj użyjemy mojego. Generalnie Wy będziecie to sprawdzać na koncie osoby, od której chcecie wziąć uni lub chcecie się z nią po prostu wymienić. A więc co robimy najpierw? Najpierw potrzebna nam będzie właśnie ta koszulka, którą zakupiłam dość niedawno. O co chodzi z tym kupieniem niedawno? A więc będziemy używać stronki DSOU, która nam pokaże pewne kody. Im większy jest kod, tym nowsza jest dana rzecz. Będziemy sprawdzać, jak duże są kody od tej koszulki i od włosów wróżkowych. Właśnie w taki sposób chcę Wam pokazać, jak rozpoznać unikat, ponieważ na przykład jeśli sople mają większy kod niż powiedzmy włosy wróżkowe, to znaczy, że nawet jeśli sople są na końcu szafy, to nie są one legit, bo jeśli by były legit, miałyby znacznie mniejszy kod niż włosy wróżkowe. Ogólnie to, co właśnie Wam pokażę w dzisiejszym odcinku, jest w 100% legalne i nie dostaniecie za to bana. Za tą stronkę mogą być bany, jeśli wysyłacie sobie jakieś rzeczy dla VIP na konta nie VIP, ale jeśli tylko sprawdzacie coś, to nie jest po prostu to jakby banowane, ponieważ nic nie robicie z waszym kontem. Musimy wpisać wyłącznie login do konta i serwer, na którym gramy. W naszym przypadku będzie to polski serwer, ale jeśli gracie na amerykańskim, po prostu wpisujecie amerykański. Klikamy ten przycisk, który ja kliknęłam i wchodzimy tutaj w to complete click to view your list, czy coś w tym stylu. Po prostu otwieramy sobie link, na którym pokaże się lista naszych rzeczy na tym koncie. U mnie są to właśnie wyłącznie praktycznie unikaty, chociaż jest tam na przykład właśnie ta bluzka, którą specjalnie kupiłam na ten odcinek. Tutaj już skopiowałam te kody, żeby wam pokazać po prostu je już wcześniej, ale coś mi się zepsuło z nagrywaniem wcześniej, więc musiałam po prostu nagrać odcinek od nowa. Tutaj widać, jak kopiuję kod od danej bluzki, którą właśnie kupiłam dzisiaj, więc jest ona bardzo dużym kodem. Jest ona kupiona dzisiaj, czyli na przykład tak jakby ktoś zrobił sople w programie dzisiaj, to kod by był bardzo podobny. Jeśli słyszycie coś w tle, to to mój królik, mega przepraszam. Tutaj rozdzielę kod, żebyście widzieli, jak duży on jest. Jak widać, kod jest bardzo, bardzo duży. Ten kod to jest ilość danych ubrań na MSP do czasu kupienia tej bluzki, czyli to jest jakby numer tej bluzki. Jeśli ktoś by kupił drugą bluzkę na MSP, to ona by miała kod 2. Zrobię jeszcze o tym odcinek, bo to jest bardzo fajny temat, ale my na razie przyjrzyjmy się bardziej unikatom. Teraz jadę na dół i poszukam włosów wróżkowych.
Znalazłam włosy wróżkowe tutaj. Kopiujemy zaraz kodzik do nich i pokażę Wam, jak duża jest różnica tego kodu, a kodu od włosów wróżkowych. Oczywiście im starszy unikat, tym mniejszy powinien być kod, czyli sople nie powinny mieć większego kodu niż powiedzmy tygryski, mis nie powinny mieć większego kodu niż sople, a jeśli mają, to znaczy, że coś jest z nimi wyraźnie nie tak. Oczywiście unikaty z tego nie działają w ten sposób, więc jeśli macie włosy z tego, to możecie to sprawdzić tylko sposobem ułożenia unikatów. Screenshota postaram Wam się wysłać na Instagramie, jeśli znajdę jakiśkolwiek, bo widziałam już u Leśniego na kanale tej screeny, więc po prostu może od niego pożyczę i dam to na adnotację do filmu, czy coś w tym stylu. Bynajmniej tutaj macie różnicę tego kodu, jest on naprawdę bardzo duży. Jeśli chcecie sprawdzić na przykład wiarygodność unikatów, na przykład powiedzmy z wcześniejszego motywu, czyli z VIP-a kwiatowego, to po prostu musicie kupić na przykład dzisiaj koszulkę i wtedy wpisać to. To wtedy zadziała, ale z tego VIP-a niestety nie, ponieważ w każdym momencie ktoś może jeszcze kupić rzeczy z tego VIP-a i po prostu nie da się tego sprawdzić. No niestety. Generalnie chciałam Was jeszcze ostrzec przed nowym programem, który wszedł. Nowy program jest o tyle zły, że te unikaty się normalnie ustawiają. Kod dalej będzie działał, ponieważ te kody dalej będą wywołane, więc dalej będzie można to sprawdzać na Desoju, ale w szafie już totalnie tego nie będzie widać. Totalnie. Jak teraz jeszcze widać, bo większość osób, które jeszcze tak oszukują z tymi, że na końcu szafy niby są, a tak naprawdę to są klony, po prostu mają większość ubrań w szafie jakieś rzeczy za level, ale w tym momencie teraz tego już nie będzie widać w szafie i tylko na Desoju będzie to można sprawdzić, więc te kody to są jedyne sprawdzone rzeczy, które można tak właściwie zrobić w tej sytuacji. Ale bym odradzała w ogóle się wymieniać teraz unikatami, chyba że no po prostu ze sprawdzonymi osobami, na przykład ze mną, ale zawsze nie wiadomo, czy na przykład wasza koleżanka nie będzie też miała klonów, no bo może ona też nie wiedziała i się z kimś wymieniła, nigdy nie wiadomo. Dlatego ja bym odradzała wymienianie Uni, sama osobiście wymieniam się teraz tylko za butki albo za włosy z tego, bo mega ich szukam. <laughs> Generalnie, no, jeśli ktoś ma ładnie zmienione włosy z tego, legitne, to proszę do mnie napisać, bo ja to sprawdzę na Desoju, ja to sprawdzę. Oczywiście jak minie ten pakiet, bo inaczej się tego nie będzie dało sprawdzić. <laughs> Generalnie to dzięki Wam za oglądanie odcinka. Jest to może trochę sztuczne nagranie, widać, że jestem zmęczona, nie? Jest to może trochę sztuczne nagranie, ponieważ nagrywam to już dość wieczorem, a tamto, które nagrywałam jakby po południu, się troszkę zepsuło. A obiecałam Wam, że wstawię coś na ten kanał dzisiaj, więc wstawiam. Mega dzięki za oglądanie. Możecie dać subka, możecie dać lajka w górę, w dół, w bok. Jak Wam się nie podobał filmik, to możecie napisać jakieś propozycje na lepsze filmy.
Mam nadzieję, że zrobię coś dla Was w tym tygodniu jeszcze. Taka odpłata za to, że nie było w ogóle aktywności ostatnio. Możecie wejść na serwer Discord, możecie dać jakieś legitne uni na to konto, które tutaj macie. Dostaniecie ode mnie wielkie pozdrowienia i zostaniecie pozdrowieni na odcinku. Możecie dać pozderko na moje główne, będzie mi mega miło. Przyjmuję do znajomych, jak napiszecie, że jesteście z YouTube'a. To dzięki za oglądanie, pa pa!